Grzegorzu, tradycyjnie uprzejma prośba, byś polecił jakieś książki.
Relikwia na początek.
O, dobrze.
No.
Cóż to jest? No właśnie.
Tytus, Tytus, prawdziwy Tytus, jeszcze czarno-biały częściowo. O, takie były tytki kiedyś.
Tak. To jest księga szósta, tak? Czy siódma?
To jest księga szósta, Tytus na Olimpiadzie.
Mhm.
To jest w ogóle taki reprezentant mojej literatury chłopackiej. Wiadomo, Bahdaj, Niziurski, Szklarski i Nienacki też, ale to jest numer jeden, jak to głowę rozwijało.
Nienacki też?
Jak mi powiedziałaś, że był już u ciebie Andrzej Saramonowicz, pomyślałem sobie, że sprawa jest stracona, spalona, przegrana, bo zapomniał.
Ale wiesz, dlaczego nie jest? On, nie, bo on nie mówił o czyichś książkach, tylko o swojej, wiesz?
Okej.
Więc ma jeszcze szansę, żeby przyjść z Tytusem. Ale byłeś pierwszy w takim razie.
Mhm. Byłem pierwszy. <laughs>
<laughs> Co masz jeszcze?
Co mam jeszcze? Kryminał.
No, pan dajesz.
Więc ja już mam dość, mam potąd po kokardkę seryjnych morderców, skurowania. Było Seven, genialny, fantastyczny film z Bradem Pittem. I od tego czasu no, trochę jeszcze było Skandynawii, ale już mam dość policjantów, którzy są cały czas, mają fazę jakąś narkotyczno-alkoholową.
Już. Tak. Czyli...
Także szukam takich, myślę, że to, że zablerbowała mnie Sylwia Hutnik, to jest to, że mamy podobne podejście. Ja piszę, u mnie jest dużo akcji, u niej jest dużo takiej melancholii, ale obydwoje mamy gdzieś tam w tle poczucie humoru. Tego poczucia humoru brakuje w kryminałach, prawie wszystkich, ale są wyjątki.
No, u Zygmunta jest. U Zygmunta mimo wszystkiego jest poczucie humoru. Wredne, wredne, ale fajne bardzo.
No jest. Jest, ale on idzie w kierunku właśnie tych wszystkich.
<laughs> Roztapiania w kulkach kreta, tak.
Tak. Montalban i jego Pepe Carvalho, rewelacyjna seria dziejąca się w Barcelonie. Donna Leon i przygody Brunettiego w Wenecji, gdzie można coś zjeść, zobaczyć, powąchać.
Weneckie, tak. No to też Camilleri pewnie, co?
I Camilleri wziął się od Montalbana.
Od Montalbana oczywiście.
Tak.
Tak, tak, tak.
To jest taki trybut. I teraz uwaga, Polska. Ćwirlej Ryszard, przewodniczący samorządu szkolnego z miasta Piły, którego zastępcą był Krzysztof Grabowski, obecnie Pidżama Porno i Strachy na Lachy.
Dobra szkoła.
Fajna, fajna szkoła musiała być. Nie wiem, czy z tego blerba skorzysta Ryszard, ale po przeczytaniu tej książki skonstruowałem coś takiego. Wyobraźcie sobie ekipę, która pisze 07 zgłoś się, ale wyciągają z niej cenzora.
A do tego dosiada się Tarantino i Bareja. I jedziemy.
Wow,
Nie trzeba sobie wyobrażać, trzeba po prostu przeczytać Ryśka Ćwirleja. Genialna książka o latach 80. Cinkciarze, esbecy, milicjanci. Dzieje się.
panie Ryszardzie, proszę bardzo, może pan korzystać, <laughs> tak myślę.
Mam nadzieję, że skorzysta. Niepokorni to jest nie tylko odpowiedź na to, że siedzący tutaj kiedyś w tym miejscu Vincent Severski polecał mnie, ale to jest taki reprezentant dość mocnego nurtu political fiction, czy książki thrillera politycznego, szpiegowskiego w polskiej literaturze współczesnej.
Polecał ciebie.
Trochę przykrywający świetny sejf dla mnie Tomka Sekielskiego, znakomity Labirynt Emila Marata i też godny polecenia laptop Tomka Lipki.
Mhm.
Trochę to też wszystko przykrywa serial z Dorocińskim w HBO, ale naprawdę, jeżeli się komuś 4N spodobało, to po tamte rzeczy też musi sięgnąć z pełną konsekwencją.
Mhm. Sięgnąć.
Czechów. Zawsze czytałem Czechów. Od Haszka przez Hrabala, Škvorecký batalion czołgów i do tych Czechów jeszcze Saramonowicza dopiszę, bo oczywiście Szczygieł, który pisze reportaże o Czechach rewelacyjne, ale Andrzeja Chłopcy są chyba najbardziej czeską książką, jaka wyszła w ostatnich latach.
Ty jesteś bardzo dobrym kolegą, ja ci powiem, naprawdę, w ogóle.
Akunina nie znam, Akunina nie znam.
<laughs> Okej, dobra.
Akunina nie znam, na pewno Akunin miał na mnie spory wpływ. Podobnie jak pisarze amerykańscy, oczywiście Doktorow, Nabokow, Vonnegut, którym się zaczytywałem w liceum. Podobno to taka właśnie książka dla autor dla licealistów i wczesnych studentów.
Mhm, powiem ci, że no nie wiem, u mnie się nie sprawdziło ponowne czytanie.
Coś w tym jest, nie? No właśnie, boję się, ale to Joseph Heller i co?
Mm, no.
Tu paragraf 22 ma być, tak?
Oczywiście. No co masz? Bóg wie. Okej, dobrze.
Komuś to nawet dałem w prezencie na urodziny.
Wiemy komu siedzi ten ktoś tutaj.
<laughs>
<laughs>
Tak, tylko to jest niestety tylko w antykwariatach i to jest dla mnie najlepsza książka Josepha Hellera. Genialna, to są wyznania króla Dawida. Jeszcze nie na łożu śmierci, ale na dobrej drodze do śmierci. Sędziwy król Dawid opowiada o swoim życiu. I na koniec literatura iberoamerykańska, też kiedyś bardzo mocno we mnie siedziała i chyba pierwszą poważną książką w życiu, którą przeczytałem, był Mario Vargas Llosa.
Naprawdę?
Miałem 14 lat i
Szelmostwa?
kupiłem sobie pod pałacem na targu książki Miasto i psy.
Okej. I coś ty z tego zrozumiał, <laughs> chłopie?
Nie, to dało radę, bo to była książka, która się rozgrywała w świecie kadetów, więc to byli nieco starsi goście ode mnie wtedy.
Tak?
I potem miałem taką gigantyczną satysfakcję, że w telewizji polskiej w roku 82, parszywe czasy stanu wojennego, ale i piękny czerwiec i lipiec, Mistrzostwa Świata w Hiszpanii i udało się tam tym facetom z TVP dorwać kogoś ciekawego w biurze prasowym. Tym kimś ciekawym w biurze prasowym był Mario Vargas Llosa, który akredytował się na Mistrzostwach Świata. Polska grała z Peru. Wygraliśmy zresztą 5-1 i pan Vargas Llosa opowiadał o futbolu i pomyślałem sobie, znam człowieka, nawet czytałem jego książkę.
Wow!
Także tak jakoś to się wszystko splotło. Dostał Nobla i mogę powiedzieć, że z dużym zainteresowaniem po Mieście i psach, po Pantaleonie i wizytantkach, po rozmowie w katedrze sięgam po jego,
Taką lżejszą jednak trochę moim zdaniem.
nie wiem, to jest najnowsza jego książka, najnowsza książka Markiza Llosy, bo Llosa został markizem.
Tak? Proszę.
Tak, Hiszpania uczyniła go markizem za popularyzację kultury,
Czy? Latyno.
tak, i języka. Mogę jeszcze jedną książkę?
No tak, oczywiście. Panie Grzegorzu.
Uwaga, wrzutka będzie nieprzyjemna trochę wrzutka.
<clears throat> Proszę bardzo. No dobrze, my lubimy też książki, które dają do myślenia, no.
Znaczy nie, to będzie taka książka, kto jest najpopularniejszym polskim historykiem? Taki najbardziej czy...
Norman Davies oczywiście.
Brawo!
<laughs> Wiadomo.
<laughs> Walijczyk.
<laughs> Tak.
Walijczyk. I to jest problem polskiej historii, że mamy genialnych, mąż może opowiedzieć o tych facetach, historyków, jak profesor Samsonowicz wychodził na katedrę, jak można było tylko włączyć recording i nagrywać profesora.
Bo ty też studentem byłeś profesora, tak, okej.
Tak. I jak opowiadał na obiedzie naukowym, to po prostu o. I wielu tych panów tak miało, natomiast to nie znajduje odzwierciedlenia w książkach. To są podręczniki.
Mhm.
Natomiast jednak Anglosasi potrafią pisać tak dla ludzi, co nie znaczy,
To prawda. Że traci na tym wartość naukowa, tak.
że to są takie jasienice, tak. No bo to jest taki strach przed Jasienicą. Polscy historycy nie chcą być drugim Jasienicą, który był tak naprawdę publicystą, a nie historykiem i trochę tam bzdur ponawypisywał, no ale niewątpliwie zaraził wiele osób historią.
Mhm, mhm. Mhm. Tak, to prawda.
Jest taka seria wydawnictwa Znak. Charakteryzuje się tym, że książki są opasłe, tam też i Davisów dużo. I pan Beevor Antony to jest taki autor, którego książki łykam, czytam. Walka o Hiszpanię 36-39, pierwsze starcie totalitaryzmów. Ta książka bardzo, bardzo, bardzo wiele rzeczy wyjaśnia.
Wyjaśniam.
Oprócz tego są źródła, są przypisy.
No rzeczywiście.
Więc to jest popularno-naukowe, ale to nie jest jakiś taki kaliber sensacji XX wieku, tylko to jest taka praca naukowa dla wszystkich. I bardzo żałuję, że nie ma między nami, historykami, kogoś takiego, kto byłby polskim Normanem Daviesem z Polski.
Ale wiesz, to jest rzeczywiście chyba ciekawy trop dla wydawców. Tak naprawdę powinni zacząć szukać kogoś, kto takim Normanem Daviesem się stanie. To jest, słuchaj, dobry trop.
Mhm.
To jest nisza do zagospodarowania, prawda? I nie mamy tu na myśli może Piotra Zychowicza koniecznie. Dobra, <laughs> dobra, nie mówiłam tego, nie mówiłam tego. <laughs> Bardzo Ci dziękuję. Świetne książki.
A, przepraszam, jeszcze suplement, suplement, suplement.
Co? Proszę bardzo. Proszę.
Będę się mierzył z legendą, może nie dzieciństwa, ale trochę tych czasów pierwszego Vargasa Llosy, jak miałem 15 lat, zacząłem chodzić do liceum.
No, no.
I wtedy kolega, który był drugoroczniakiem, a więc miał już lat 16, więcej wiedział o życiu i miał jakiś pieniądz i był takim lekkim cwaniakiem, miał obłęd Krzysztonia. O.
I teraz wracasz.
Miał zeszyciki ze Stachurą ten kolega i tak dalej.
Aha. Okej. Gitarę pewnie miał.
A jak? No, ale byliśmy tacy rok młodsi, zacofani. Ja do tego Krzysztonia nigdy nie dotarłem, do obłędu. Wtedy jeszcze był Iredyński. I to była taka trójca tych autorów, która była bardzo popularna. To byli tacy idole młodzieży. W końcu Obłęd Krzysztonia obejrzałem w Teatrze Polskim. Iredyńskiego też obejrzałem w Teatrze Polskim. Stachurę wszyscy znali. Teraz o nich wszystkich się totalnie zapomniało.
To prawda. To prawda.
Kto to był, kto to jest? I ja się teraz właśnie zmierzę z Obłędem. Kupiłem sobie w antykwariacie i zobaczę, czy to zrobi takie samo wrażenie jak w teatrze przed laty. Ciekawy eksperyment.
Świetnie. Powodzenia. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję.